I'm sure it will be, William. You've put a lot of work into this.
Witam. To jest pierwszy odcinek.
Thanks. I really hope so.
That's great to hear. I'm sure it'll be a success, but I wanted to talk with you about something important.
Dobra, poczekajcie.
Sure. What is it?
I've been reading about some incidences at other restaurants where animatronics have been malfunctioning and causing harm to visitors. I want to make sure that our establishments are safe for everyone who comes through our doors. And especially yours, too.
I understand your concerns. Rest assured, I'm being extremely careful with the programming and engineering of the animatronics. Safety is my top priority.
I still want you to take your time with the project. Rushing things could lead to mistakes.
I promise I won't rush anything. I want this restaurant to be just as perfect as you do. But I do need to move quickly if we're going to open in time.
I know, but please keep safety in mind, above all else. I don't want any accidents or injuries to happen.
I understand, Henry. You can trust me to handle everything properly. Is there anything else you wanted to talk about?
Mogę zadzwonić na 9 911.
No, that's all for now. Just keep me updated on the progress of the project. Okay?
Will do, Henry.
Więc ogólnie...
Talk to you soon.
Take care, William.
No. Więc słyszeliście ogólnie tutaj kawałek rozmowy, bo wcześniej zapomniałem kliknąć nagrywania. Witajcie. To jest pierwszy odcinek z nowej serii Return to Bloody Nights. I to jest ogólnie...
Hello there, I'm Waffle Brokey, the CEO of Fazbear Entertainment, and welcome to Fredbear's Family Diner, the job of your dreams.
Hello. O! To jest ogólnie fangame FNAFa, jak mówicie.
Or so I hope. Because many things are currently happening, and I can't
O! Oho! No to przesrane, dobra. Czyli to są tutaj hole, okej. Okay. Widzę tu... Czekaj, co? O! Witam. Więc ogólnie to jest... Co to było? Okej, ogólnie to jest fangame FNAFa. I w nim... Kurde, za...
I w nim chodzi o... O, widzicie, jest Fazbear Entertainment, czyli pierwsza pizza. William Afton. O kurde. Czyli tutaj już jest puppet, z czego co widzę. Okej. Ogólnie to sram w gacie, bo to jest pierwszy raz, kiedy gram w jakkolwiek FNAFa. Tu coś się rusza, bo ja co chwilę słyszę jakieś, nie wiem, odgłosy, takie przesuwania czegoś, ja myślę, że coś się rusza. A ja bym, wiesz... Okej. Czyli po prostu mogę srać w gacie. Fun is about to start, tam było napisane, spoko. A mnie to przeraża mnie.
Behind you.
Co? Ło! Jakie fajne. To mnie będzie odstresowywać. A! O, cześć. Ale ja nie wiem, co ja mam z tą zrobić. Czy ty mnie zjumpscarujesz? Się boję. Bo ja nie wiem co... Bo on jakoś nie wygląda na animatronika, który... Nie, dobra, ja cię zostawię w spokoju. Kurde. Ty nadal tu stoisz. No raczej już byś dawno mnie zaatakował. Nie wiem. Oni nadal stoją w miejscu.
Kurde, weź. Jakie to jest straszne. Nie, bo ja się boję, bo tutaj widzę, że to jest drzwi takie, tam ja się boję, że to coś tu będzie, nie? Ja się spodziewałem, że tu będzie marionetka. Ale gdzie to ja to kompletnie nie wiem. Ogólnie tu też się ten system mi podoba z tym przesuwaniem do tej latarki. Remember, children. Or injury. Okej. Ogólnie fun fact. Ten model animatroników jest z... O! O! Boniacz zniknął. O, cześć! Ogólnie fun fact to jest model z demo. Ty nadal tu stoisz! Ty siedziałeś, usiądź znowu. Czyli wszystko zaczyna się rozkręcać, tak? Okej. Spoko. Ja się zapewne zesram przy pierwszym, lepszym jumpscarze, ale to jak zawsze. Chyba że będę wiedział, że za chwilę umrę. Ale ten model tych postaci mi się kompletnie podoba. Nie wiem, ja słyszałem ten przesunięcie. On idzie po mnie. Zgaduję, że... Zgaduję, że to będzie Freddy, a to będzie Boniacz. Ty idziesz po mnie. Patrzcie, patrzcie na jego oczy. On idzie po mnie. O, tutaj jest zdjęcie za nim. Ale mnie przeraża ten napis sam u marionetki. Fun is about to start, nie? Ja doskonale o tym wiem. Cię kurwa nienawidzę. Jeszcze wystarczy, żeby ten Fredzioch zaczął iść. Więc jest taki, że nie wiem, która jest godzina. Co to było? Boniacz się ruszyłeś? Nie, nie. Fredzioch się ruszył, nie ruszył. Dobra, jest git. Hard to states my satisfaction. Okej. Ogólnie dowiedziałem się, tam widziałem o tej grze, ten... Widziałem, że Eleven ją nagrywa.
Bo nie. Czekaj. Tutaj jesteś. Nie wiem, kiedy jest odgłos, kiedy oni się ruszają i to jest minus. A to jest w ogóle generator, nie? Kurde. Tu generator jest. Ty mnie w ogóle przeraża, bo jego on nie ma kałek oczu. Znaczy ma, ale... Cześć, Boniarz. Bo ja pewnie skończę tą noc i ja nie nagrywam drugiego odcinka. Znaczy nie gram drugiej nocy, bo ja muszę przetrawić to, co dopiero zagrałem, bo to jest dla mnie zbyt straszne. Ale nagrywam to dla was, widzowie, więc no. Docencie to bardzo, Boniarz, ruszyłeś się, prawda? Nie, nie ruszyłeś. Uff, jak ty się na mnie patrzysz. Już 10 minut odcinek trwa, ja nie wiem. O Jezu, jak ja się zesrałem. Dobra. Good morning. Pewnie jakaś cutscenka będzie. Będzie czy nie będzie cutscenki? A co tu się dzieje? Ale co ja teraz sprawdzam? Czy duże coś? Boże, jak to jest strasznie z bliska. I z daleka też. Dobra, już się bałem, nie? Dobra, a więc widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.